Siema, witajcie na moim kanale, ja jestem oczywiście Radojones i w dzisiejszym odcinku będę grać w naprawdę bardzo fajną grę, czyli Vehicle Legends. Naprawdę jedna z najlepszych gier samochodowych, jakie grałem na Robloxie. Auta są bardzo ładne, bardzo fajnie się nimi jeździ i mechanika jest naprawdę fajna. Więc oczywiście zapraszam was do oglądania. Możesz zostawić łapę w górę oraz suba, bo chciałbym bardzo wbić te tysiąc subów do końca roku, a naprawdę jesteśmy bardzo blisko, bo brakuje około sto pięćdziesiąt subów. No i więc tak, jesteśmy sobie, no i lecimy do jakiejś wyścigi. Weźmiemy jakiś wyścig, na który faktycznie ktoś idzie, więc będzie to Highway Race. Kurde, nieźle mnie wyleciało. Jadę Fordem G T, który okazał się naprawdę mega szybkim autem, takie jeszcze bardziej, no wyglądająco szybciej, szybsze samochody są wolniejsze od tego. Zaraz tą Suprę dogonię. Poczekajcie szybko, ona se nitro używa. Widzicie, ja nawet bez nitra mogę je doganiać. Czy się trzeba nitro też używać. Jak widzicie, dogoniłem. Jest to naprawdę bardzo łatwy wyścig, bo tu żadnych jakichś trudnych zakrętów nie trzeba robić, więc fajny wyścig. Też, e, jest bardzo krótki, więc to jest akurat na plus. Dobra, jedziemy, zaraz będziemy mieć koniec, no i zobaczymy, ile sobie zarobimy, bo jeszcze będzie oczywiście warto nazbierać na jakiś lepszy samochód od tego Forda G T. No ale naprawdę jest on bardzo, bardzo szybkim pojazdem, więc zarobiłem aż czternaście tysięcy za ten wyścig. A spróbujmy sobie najłatwiejszego wyścigu, dobrze? Ten najłatwiejszy, najkrótszy, daje on mało pieniędzy. To co, lecimy. Tutaj oczywiście trzeba jak najmniejszy czas wykręcić, bo tu chodzi głównie o to właśnie. Bo to jest naprawdę bardzo krótkie, widzicie, już skończyłem. No i dostałem tylko i wyłącznie tysiąc pięćset. Dobra, weźmy sobie ten kolejny bardzo łatwy wyścig, Beach Dash. <clears throat> Bardzo fajna rzecz w tej grze. Można otwierać silnik, tył, bagażnik, drzwi, fajna rzecz w sumie. O! Jest to już troszeczkę dłuższe, ale dalej bardzo krótkie. Widzicie tutaj aż siedemnaście procent daje. O kurde, widzicie, jaka przyczepność jest tragiczna na tym piasku. Jak mi się samochód ślizgał. dwa tysiące trzysta zarobiłem, więc wydaje mi się, że raczej tego wyścigu się robić nie opłaca. Wydaje mi się, że tamten średni wyścig, który tam robiłem, jak było tych dużo samochodów, był opłacalny. Hmm, niech będzie to. O, Apollo Project Evo. A, robiliśmy ten wyścig, ale dobra. Spoko. Mamy jakiegoś Lotusa, mamy jakieś Porsche dziewięćset jedenaście, no i Apollo Project Evo. Raczej od tego Lotusa czy Porsche powinienem być szybszy. Od Supry to w ogóle wiadomo. Chociaż nie doganiam tych samochodów, ale od tego o, o Project Evo to wydaje mi się, że w ogóle bym nie byłby szybszy. Yy. Ej, widzicie?
Kurde. Szkoda, że nie zacząłem od razu nitro używać, bo to właśnie ludzie tak doganiają, bo nitro od razu zaczęli używać. Chociaż te Porsche już uciekło sobie. Nie wiedziałem, że ten Lotus jest tak bardzo szybkim autem. W grach to jest bardzo takie średnie auto sportowe, jeśli chodzi o statystyki. No dobra, spróbujmy jeszcze raz. O, mamy jakieś Mustangi. Ponownie Ford G T propsuje jak najbardziej. No, niech Supra przyjedzie. No i przyjechał. No i mamy... A, jeszcze jakiś samochód, co odjechał. Mamy sześć samochodów. Project Evo, mamy jakiegoś Mustanga, G T. No a Project Evo wiadomo, że będzie miał pierwsze miejsce. Ale te Porsche jest, uwaga, chyba szybsze nawet od mojego samochodu. Hmm, dziewięćset jedenaście to wcale nie jest jakieś mega high tier auto sportowe, a Ford G... No właśnie, Ford G T takie mega posrane auto sportowe jest. Też jest Dodge Viper, to też to jest jeszcze bardziej posrane. No, ale widzicie, jednak Porsche dziewięćset jedenaście jest szybsze od Forda G T. No dobrze, spróbujmy sobie jakiegoś innego wyścigu. Dostałem dziesięć tysięcy, uważam, że ten wyścig jest naprawdę bardzo opłacalny. No i co, lecimy ten trudny wyścig, który chciałem już wcześniej zrobić. On zajmuje tak dziewięćdziesiąt sekund około, więc jest dosyć długo. Długi jest dosyć. Dobra. No widzicie tutaj checkpoint dosłownie to daje dwa albo trzy procent, jest to losowe. Jest to albo dwa, albo trzy. Zrobienie czegoś takiego. No ale uważam, że naprawdę jest to śmieszna ilość. Bardzo powoli się ten wyścig. O, jeszcze się walnąłem. No to to wiadomo, że bardzo powoli. To teraz to słabiutko. Ani razu chyba jeszcze nie miałem w tych wyścigach tak, że się walnąłem. Słabiutko. <clears throat> W bardzo słabym czasie to zrobię przez te walnięcie się niestety. Mm, mocno się spowolniłem przez to, no i straciłem czas. Dobra, trochę nitra poużywam. Też przy okazji trzeba trochę nitra używać, żeby się przyspieszyć w jakichś krótkich odległościach. O, widzisz, na taką odległość warto się jednak przyspieszyć, bo tam chociaż mieć tam milisekundy mniej. O, wjechałem w piasek, widzieliście, jak straciłem na stabilności. Ło. Bardzo mocno straciłem na stabilności, co jest niepokojące. Dobra, tutaj o-, oczywiście trzeba się rozpędzać w tym miejscu, bo tutaj nie wywalę się raczej. Chociaż tutaj. <clears throat> A, nie, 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 nie. <laughs> O, dobra, to będziemy musieli raczej jeszcze od nowa to zrobić, bo w bardzo słabym czasie robi ten wyścig, moi drodzy. <clears throat> Być może na padzie by mi się lepiej jeździło, bo na padzie się wiadomo, że lepiej jeździ.
Ale dobra. Dzisiaj robimy na klawiaturze, może w następnym odcinku, jeśli ten odcinek się przyjmie, no to spróbujemy. A więc w sto pięć sekund, chyba najgorszy czas, jaki dokąd, dotąd zrobiłem na tej mapie, więc trzeba spróbować ponownie tej mapy. No dobrze, zaczynamy, od razu nitro używam, przyspieszam się, byleby się nie wywalić naprawdę. Muszę wam pokazać, że ja na tym wyścigu potrafię ładny czas jednak wykręcić, bo to jest fakt, potrafię. Dobra. Teraz wiadomo, że trzeba się przyspieszyć. No i git, dwieście kilometrów, więc jest ok jak na tak bardzo krótką nawierzchnię. No niestety wywaliłem się, ale nie jest to tak złe wywalenie jak wtedy. Jest tak bardzo złego czasu myślę, że już nie będzie, bo wtedy zacząłem o wiele gorzej niż teraz, no chyba że nagle z dupy się wywalę, no to wiadomo. Zresztą ja niby mogę klikać ten przycisk odnawiania się, zapomniałem zupełnie o tym, tak szczerze mówiąc. Mógłbym to używać. Właśnie w razie czego jakbym się wywalił. Tylko ja nie wiem, czy to dodaje czas, bo jak grałem kiedyś w W R C, jak się to klik-, odnawiało się samochód, to tam miałeś dodatkowy czas. I niestety właśnie liczył ci się dodatkowy czas za to, że sobie auto odnowiłeś. Nie jestem pewny, wolę nie testować. I tak jak widzicie, jest mniej sekund niż jest procent, więc wydaje mi się, że jest naprawdę dobrze. Jest mniej sekund niż procent, to naprawdę jest ok. No widzicie, zaraz zaliczę to. Na spokojnie dziewięćdziesiąt sekund będzie. No, widzicie, o wiele lepiej tym razem wyszło, nawet osiemdziesiąt dziewięć wyszło. Dobra, spróbujmy tego wyścigu. Wydaje mi się, że to będzie dosyć długi wyścig. Tam było napisane Around the City, wokół miasta. A, ja chyba to robiłem raz. No, trzy procent się zaliczy. Robiłem ten wyścig. Albo bardzo podobny. Tak, robiłem ten. Tutaj się od razu wywaliłem. Testowo klikamy sobie. Nie, nie dodaję czasu. W sensie dodaję czas, jakbyśmy normalnie jeździli przez ten czas, więc jest okej. Mi chodzi głównie, że nie wiem, klikasz i ci dodaje na przykład siedem sekund czasu, no to to słabe akurat. To jednak nie dodają. Nie podoba mi się system hamowania w tej grze. Nie wiem, czy to jest jakiś przycisk może do hamowania. Drift wiem, że hamuje, no ale wtedy stracę na stabilności, więc wolę tego nie robić. O. Trzeba odnowić sobie samochód znowu. No ale jak widzicie, jest słabo, bo no porównywalnie do sekund jest bardzo dużo, jest bardzo mało procent w porównaniu do sekund. Tutaj jest już o wiele łatwiej się jedzie, tak naprawdę jakieś takie lekkie zakręty w porównaniu do tego, co było wcześniej. Chociaż na takich też, jak widzicie, nie radzę sobie najlepiej.
Dobra, tutaj mamy kolejny zakręt, muszę się przygotować. No, tym razem się przygotowałem, taki zakręt wyszedł mi naprawdę dobrze. Tutaj nawet się w ogóle przygotowywać nie musiałem w żaden sposób. O, widzicie, takie zakręty już git są, bardzo dobrze mi wychodzą. Że daleko skręcam. No i widzicie, trochę już się wyrównał ten czas w porównaniu do procent, ale i tak nie wyrównał go idealnie, zdecydowanie. Ale wcześniej zdecydowanie było o wiele gorzej. Dobra, jedziemy od razu nitro. No i sto osiem sekund, no i dostajemy dwanaście tysięcy. Wiem, że może to brzmieć żałośnie, że dostaję dwanaście tysięcy, gdy na tych innych potrafię więcej dostawać. Chodzi tutaj o to głównie, że po prostu gracze ze mną nie biorą w tym udziału. Around the map, nie wiem, czy to jest po całej mapie wyścig. Mam nadzieję, że nie jest to wyścig po całej mapie. Proszę, nie jest to wyścig po całej mapie, co? Nie będzie to wyścig. Uf, trzy procent dostaję za checkpoint, dobra. Nie jest to wyścig raczej po całej mapie, to by było słabe w sumie. No nie muszę też jakichś mega mocnych zakrętów jak na razie robić, bo zaraz taki zakręt już nie jest zbytnio fajny. Później będą jakieś, o właśnie tego typu zakręty. No jednak jechałem trzysta trzydzieści kilometrów na godzinę. No to jest to w miarę zrozumiałe. Dobra. Na chwilę tam straciłem stabilność, ale ją na szczęście odzyskałem. Kolejny checkpoint i będziemy już mieć ponad pięćdziesiąt procent. Na szczęście, moi drodzy, mamy jak na razie więcej procent niż sekund, więc jest jakiś tam progres. Ale wydaje mi się, że jest po prostu trochę łatwiejszy ten wyścig, bo tutaj nie mam aż tak mocnych zakrętów, bo to jest akurat mocny zakręt zdecydowanie. Znaczy mocny, taki sobie po prostu, no nie był jakiś mega mocny. Dobra. No i trzeba nitro użyć od razu. Tutaj to w ogóle przyspieszam, muszę się przyspieszać. Naładuję sobie nitro i jadę, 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 jadę. trzysta trzydzieści, dobra. trzysta trzydzieści na godzinę. Teraz do trzystu sześćdziesięciu. Jest. Dostałem tylko jedenaście tysięcy, więc jak widzicie, no nie jest to najwięcej y, pieniędzy. Zdecydowałem w tym momencie wejść do garażu i może kupić jakieś lepsze auto. Bo mimo tego, że ten Ford G T jest naprawdę bardzo fajnym autem, to jednak kosztuje on naprawdę ze sto tysięcy kasy, a już tej kasy mam ponad czterysta tysięcy. No widzicie? Duży wybór, bardzo duży wybór samochodów jest. A ja mam tak bardzo tani samochód? Ej, bo ten Lotus to jest bardzo tani. Jedzie trzysta dwadzieścia trzy to trzysta czterdzieści osiem, to jest nieprawdą, bo o wiele szybciej jeździłem. Aha, Show Max Stats. Widzicie? Nie, wcale nie jest to jakieś mega szybsze auto. O, ale fajny Audi R osiem. Bardzo lubię ten samochód. Chociaż też zwracajmy uwagę na przyspieszenie.
Jest identyczne. O kurde. A taki Viper? No Viper jest mocniejszy chyba, co? No powinien być moim zdaniem mocniejszy Viper, bo Viper to jest takie auto dla psychopatów trochę. Naprawdę Challenger jest taki drogi? No ale jest bardzo mocny pod względem statystyk. Wow. Ma, no stać nas na jakieś Porsche. Wow, bardzo szybkie jest. O, Ford G T. Nie chcę, moi drodzy, kupować chyba Forda G T ponownie, bo już go mam. Ale takie Ferrari jakbym sobie kupił. Okej. Widzowie, w następnym odcinku kupujemy sobie Ferrari i testujemy Ferrari. Jeśli spodobał Ci się ten film i doceniasz moją pracę, to proszę zostaw łapeczkę w górę oraz zostaw suba z dzwoneczkiem na moim kanale. Napisz w komentarzu, co sądzisz na temat tej gry, bo moim zdaniem ta gra jest naprawdę bardzo, bardzo fajną grą. No i to tyle. Żegnam Was. Zapraszam Was na najnowsze filmy, które pojawiają się praktycznie codziennie. Nara!